Witajcie, z tej strony odkrywcaadik, to jest właśnie kolejny materiał z serii Vintage Story. Tak, tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mamy kowadło z żelaza, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze właśnie mi widz tutaj napisał, że jeszcze trzeba to dobić młotkiem do końca i wtedy praca będzie zrobiona. O, proszę bardzo. Nie wiem, ile trzeba? Chyba tyle, ile gra powie. O! I dobra, mamy kowadło z żelaza zrobione, czyli... Tak, nie wiedziałem o tym do końca, jak wygląda mechanika robienia właśnie kowadła. Ale widz mi napisał właśnie, że trzeba jeszcze dobić to młotkiem do końca. No i co? I tak naprawdę teraz mamy zrobione kowadło żelaza. Więc mamy, no powiedzmy, drogę otwartą w kierunku stali. Teraz to trzeba zrobić tylko jeszcze piec specjalny na stal, czyli piec, piec hutniczy, plus do tego jeszcze będzie potrzebny oczywiście e, piec do wytwarzania koksu, czyli paliwo hutnicze, jednym słowy. Więc tak to się prezentuje. Ja jeszcze tutaj tylko zerknę, czy coś tutaj możemy. Rozcieńczony boraks, tutaj nic, tutaj tak samo. Czyli tutaj jest wszystko takie, powiedzmy, na spokojnym poziomie. No to się wytwarza, tutaj też się wytwarza, tutaj nie mamy wapna. Dobrze, tak więc dzisiejszy materiał będzie skupiony pod względem wydobycia. Pójdziemy na obszar, gdzie występuje węgiel kamienny i wykopiemy troszeczkę tego węgla kamiennego, bo będzie właśnie nam potrzebny do dalszych receptur. Oczywiście. Tak więc teraz to ja oczywiście pójdę spać i co? I przywitamy kolejny dzień. Przywitamy kolejny dzień i tyle. Tak więc dobranoc i przywitam was właśnie w następnym dniu. Dobrze, mamy nowy dzień. Tak więc schodzimy teraz na dół. No i co? I tak naprawdę idziemy po ten węgiel kamienny, tylko jeszcze zobaczę, czy już jest jedzenie. Jest jedzenie. To mogę też wyciągnąć oczywiście. Tutaj sobie położę. Dobra, tak więc wyruszamy właśnie w stronę wydobycia węgla kamiennego. Węgiel kamienny, jeśli dobrze pamiętam, on chyba występował... Nie tu. Hmm, ciekawe miejsce i chyba to jest ten obszar, gdzie ja tutaj wydobywałem węgiel kamienny. I raczej na pewno, bo to nie było blisko, tylko trochę dalej. Tak więc tutaj pójdziemy. No dobrze, tak więc rozpoczynamy wydobycie węgla kamiennego.
Węgiel kamienny będzie nam potrzebny oczywiście do wytwarzania koksu, jeśli dobrze pamiętam. E, tak, czekajcie, można nam tutaj zobaczyć w przewodniku, czyli poradnik, e, przewodnik, e, gdzie tutaj jest wytwarzanie, piec garncarski, szklanie, hmm, gdzie to jest? Wytwarzanie stali, ale tutaj nie piszę na temat koksu. Energia mechaniczna, kowalstwo, wytapianie. Piec koksowniczy, ok, mamy tutaj. Mhm. Dlatego potrzebujemy drzwiczki żelazne, których nie posiadam. A i oczywiście będziemy potrzebowali cegła, tylko że ta cegła niestety wymaga materiału takiego jak właśnie zaprawa murarska. A niestety nie mamy wapnia, nie mamy wystarczającej ilości wapnia właśnie, żeby wytworzyć zaprawę murarską. A wątpię, żeby ta ilość, którą teraz wytworzymy jako formę na zaprawę murarską nam starczy, bo raczej tego będzie znacznie więcej potrzebować, więc na razie mamy troszeczkę przytrzymany rozwój, bo blokuje nas rozwój oczywiście w kwestii zaprawy murarskiej. Nie mamy po prostu wapnia. A wapień jest nam właśnie potrzebny, żebyśmy mieli dalszy progres. No tak, ogólnie jako tako inne materiały to mamy na to, chociażby nawet całe żelazo. Zapasy żelaza wystarczą nam na wytworzenie żelaznych drzwi, chociaż żelazne drzwi to ja nawet posiadam, więc tutaj i tak już zaoszczędziliśmy materiały. Ale żelazne drzwiczki to raczej jest mały koszt, no to największy koszt i najbardziej to, co teraz potrzebujemy, żeby był właśnie ten progres technologiczny, no to jest właśnie wapień szeroko pojęty. Wapień właśnie potrzebujemy, nawet może być złoże marmuru, to też idealne będzie jako materiał do zaprawy murarskiej. Czekajcie, czy ja dobrze idę? Powoli dobrze idę, powoli się zbliżamy. Jagódki mogę zjeść oczywiście po drodze. Aha, tutaj są dziury, więc uwaga. Żeby nie było czasami jakiejś lawiny, bo jest takie tutaj oczywiście ryzyko, że może być lawina. Tutaj mamy tego handlarza. Tak sobie zerknę z ciekawości, czy handlarz sprzedaje, czy sprzedaje właśnie wapień. Bo jeśli tak, to możemy kupić nawet zaprawę murarską. Wiem też, że jest taka szansa, ale różnie to bywa, niestety.
Tylko że on tak się dziwnie się zespił się tutaj. Też ciekawie. No mamy tutaj gips do kupienia, mamy czerwoną cegłę. Nie, nie ma tutaj zaprawy. Albo coś w tym stylu. Dostawa nowych towarów będzie dopiero za sześć dni, czyli jeszcze musimy poczekać niestety. Więc no dobra, to wracamy i idziemy dalej w stronę wydobycia węgla kamiennego. Ile wydobędziemy węgla kamiennego? E, możliwe, że jak najwięcej, tyle ile się da, czyli może nawet i całe złoże węgla kamiennego wykopiemy, bo kiedyś te złoże węgla kamiennego, już kiedyś był nawet materiał, jak tutaj kopaliśmy. I chyba oprócz węgla kamiennego to tam było jeszcze złoże kwarcu z domieszką srebra. Więc to były takie dwa złoża połączone koło siebie. Ale to już no, trochę czasu minęło, od kiedy tam byłem ostatnim razem. I to chyba było tutaj, tak? Tak, tutaj było, bo nawet widać, że tutaj kopałem. Mamy tutaj początek, tylko przygotujmy broń oczywiście. Jest to oczywiście troszeczkę taki niebezpieczny obszar, bo mogą zespić się tutaj potwory, zwłaszcza że jest aktywność na bardzo wysokim poziomie. Ale dobra, jest tutaj w miarę bezpiecznie, nie widać przeciwnika, ale my za to mamy oczywiście węgiel kamienny do wydobycia. Tak więc zaczynamy to kopać wszystko. A kto wie, może jeszcze tutaj jakiś srebro występuje. A na razie robimy wydobycie. Oczywiście jest to niebezpieczny obszar pod tym względem, że to nie jest obszar stabilnie temporalnie, więc też nie jest to powiedziane, że ja mogę tutaj cały dzień siedzieć, bo jak widzicie zębatka temporalna rusza się, czyli obszar niestabilnie temporalnie. Więc też to nie jest tak powiedziane, że ja mogę być tak tutaj non-stop na jednym obszarze. No ale powoli wydobywamy ten cały węgiel kamienny, więc powoli zapasy będziemy robić. E, oczywiście jeszcze jest inny taki sposób na wydobycie, żeby szybciej wykopać takie złoże jak na przykład węgiel kamienny. E, jest to właśnie ładunek górniczy. Ładunek górniczy wymaga oczywiście prochu strzelniczego, e, tkaninę, jeśli dobrze pamiętam. A zresztą zobaczmy. Ładunek górniczy, o. Ładunek górniczy, no. Proch strzelniczy, czy, ta, czy tam właśnie proch czarny, salety mamy. Mamy tutaj sproszkowaną siarkę i węgiel kamienny też już mamy właśnie w tym momencie.
No, tak więc tak to wygląda. Więc nie wiem, może kiedyś zrobimy właśnie coś takiego, ale z tego co sami widzicie, nie opłaca się używać ładunku górniczego przeciwko właśnie takim zło- złożom jak na przykład żelazo, bo jest szansa, że zniszczymy rudę w przypadku sk- skrystalizowaną, więc takie żelazo, miedź, cyna i tak dalej, no to tutaj bardziej się opłaca kopać ręcznie, ale na przykład taki węgiel, węgiel kamienny czy węgiel brunatny, czy nawet antracyt, bo to jest jeszcze kolejny rodzaj tutaj węgla w tej grze. Antracyt i wracając do tematu, to właśnie ładunek górniczy byłby idealny na takie złoże węgla kamiennego. Byłoby to znacznie szybciej, no i oczywiście bym zaoszczędził sobie kilof, tak? Ale dobra, jak zacząłem już kopać, to już będę kopał. A kto wie, może jeszcze jakieś tutaj jest inne złoże ukryte. A wiecie co, nawet mógłbym teraz to sprawdzić z ciekawości. Jeszcze jedna próbka. I jeszcze tutaj. Okej, czyli z tego co widzę, są tutaj jakieś ciekawe złoża, na przykład magnetyt. Magnetyt to jest oczywiście żelazo. Mamy tutaj też bardzo duże ilości miedzi. W razie co. Tylko dlaczego to tak dziwne? E, węgiel kamienny to wiadomo, zresztą i tak go teraz wydobywamy. E, mamy tutaj też tutaj siarkę. Jest tutaj taka szansa na siarkę. Hematyt to jest oczywiście też żelazo. E, sfaletyt, boraks. No i tak właśnie to się prezentuje. Czyli coś tutaj mamy ciekawego, jednym słowy. Dobra, ale wracamy do kopania, bo jak widzicie zębatka mi oczywiście powoli schodzi. Więc wykorzystajmy jak najbardziej efektywnie ten czas. Jak najbardziej optymalnie. Proszę bardzo, teraz tutaj. O, jeszcze tutaj idzie tak złoże. Ciekawe.
A i to taki będzie materiał dzisiejszy, czyli taki materiał, jakby to powiedzieć, górniczy. Górniczy materiał, skupiłem się właśnie tylko na wydobyciu tutaj tutejszego węgla kamiennego. Ewentualnie jeśli coś w tym kwarcu jeszcze jest ukryte, ale chyba nie. Czekajcie. O. Krótki zasięg. Węgiel kamienny i węgiel kwarc, czyli tutaj nic nie ma. Ewentualnie jeszcze tutaj mogę sprawdzić. Czyli węgiel kamienny jest trochę niżej, z tego co widzę. Tak więc wracamy do wydobycia. A, jednak to jest znacznie większe złoże. No to ciekawe. No i dobra. Skoro tak, to fajnie. Jest godzina już piętnasta, prawie szesnasta. Więc czas też powoli schodzi. Hmm, chyba wydawało mi się, myślałem, że ja coś słyszałem, ale to może po prostu w moim mieszkaniu. Bardzo dużo tego węgla. Oj, bardzo. Jeszcze się nie kończy. No. Ogromne złoże.
Dobra, i chyba to już jest końcówka, tak? Tak, to już jest właśnie końcówka tego złoża. Dobra, czyli tak naprawdę całe złoże węgla kamiennego zostało wydobyte. Trochę kamienia zyskaliśmy. Jeszcze tak tutaj zerknę dookoła, czy na pewno wszystko wykopałem. No, ale nawet, nawet takie dość duże złoże. Mamy fajny zapas. Dobrze, tak więc wychodzimy, wychodzimy, bo już moja... O, patrzcie, srebro. Jeszcze srebro tutaj znalazłem. Wow. Dobra, gdzie była tutaj drabinka, bo ja tak tutaj dziwnie kopałem. A jeszcze tak tutaj zerknę, bo widzę to, że srebro było, o dziwo. Ale chyba już nic nie widzę. Dobra, to wychodzimy. Ha, jeszcze srebro mamy. No i fajnie. Dobra. Lecimy, lecimy, wracamy do domu. O, głodny jestem, już nie mam tutaj jedzenia, ale pewnie jakieś jagódki będą po drodze, więc y, na pewno znajdziemy jakiś tutaj prowiant. O, już nawet widzę, czy nawet tutaj. No i dobra, sprawa załatwiona. Jeszcze trochę tutaj owoców. No i co? I lecimy do przodu, tak? O, wyrwa w tym miejscu. A my powoli zbliżamy się do domu. Tutaj jest andezyt, a tam dalej to jest granit. Więc te góry raczej na pewno nie mają nic, coś poszczególnego z wapniem. Bo tutaj jest iłowiec, piaskowiec, granit, łupek nawet. Więc szkoda, wielka szkoda, że ja tutaj nic nie widzę, to co bym potrzebował. Czyli właśnie na wapień, żeby zrobić sobie tą zaprawę murarską. Wielka szkoda. Dobra, to lecimy. To jest ołów, ale ołowiem nie będę się interesował. Nie ma takiej potrzeby.
Okej, tutaj już jest ta droga. No i co? I lecimy do domku. No i dobra, w domku jestem, więc fajnie teraz o, tutaj cały ten materiał chowamy. Czyli cały węgiel kamienny i srebro. Tak więc tak, to do schowania, tylko nie wiem czy tutaj, czy tutaj dać, może tutaj bym dał całe te zapasy węgla. Dobra, tutaj damy te srebro. No i dobra, i reszta materiału, czyli e, kamień łupkowy, no nie, iłowcowy. Jeszcze schowam tutaj bryłkę kwarcu. Bryłka kwarcu chyba była gdzieś tutaj, bodajże. Czy gdzieś tutaj? Gdzie ja wkładam kwarc? A tutaj. Dobra. Mm, tutaj nic nie trzeba. Ciekawe, czy jagódki mi wyrosły, to może zrobimy więcej soku. Ewentualnie. Najwyżej to się okaże. Dobra, zobaczmy. Za jeden dzień to będę miał. A jak tutaj uprawy? No, jeszcze trzeba poczekać. A może bym to nawet wszystko tutaj podrał. Tak, żeby było sto procent. Nie, chyba mi się wydawało, że gdzieś tutaj była kompletnie sucha gleba. Ale może mi się wydawało? O! To do wyrwania.
Wszystko? Chyba wszystko tutaj ogarnąłem, to jeszcze zobaczymy jedno miejsce, gdzie mogę tutaj podrać, czyli tu, właśnie w tym miejscu. E, tutaj mam kapustę do zabrania, ale też trzeba będzie oczywiście podrać rośliny. Tu jeszcze kapustę, a nie, to nie mogę, to mogę. To nie mogę. Tutaj cebula. A tylko jedna? Aha, tylko jedna cebula do zebrania. Dobra. Czyli wszystko mamy tutaj ogarnięte. Dobra, tak więc jeszcze zobaczę drzewka owocowe przy okazji. Zobaczmy te nasze drzewka owocowe. Jak tutaj wygląda sytuacja? Sytuacja stabilna. Dobra. To co, wracam do domu i będę kończył materiał. Tak naprawdę. Dobra. Czyli tak, nasionka, jedzenie do schowania. A nasiona to ja przecież daję tutaj na zewnątrz. O, proszę bardzo. A wiecie co? Jeszcze by tutaj zasadził cebulę. Jeszcze cebulkę bym tutaj zasadził. Właśnie w tym miejscu. O, proszę bardzo. Dobra, tak więc schowamy tylko itemy i będzie to już właśnie koniec materiału. Tak więc jedzenie do schowania. Jagódki to jako śniadanie. To mogę zamknąć, to też. Wilk. A no, wilka słyszałem. Dobra, czyli to tutaj, to tutaj.
Jak tam ziarno? Ziarno w porządku. Tutaj jedzenie się psuje. Czyli będzie tutaj nawóz w razie co. Czekajcie, to jest z sokiem. To jest z piwem. A to jest z czym? Też piwo. Ups. E, mikrofon mi spadł. Dobrze, w takim razie ja kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli się spodobał ten kanał, to zostawcie tutaj suba i dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.